Czyli rozumiem, że na dziesięciolecie zdecydowaliście się pójść na bogato.
Zdecydowaliśmy się pójść na bogato, bo ta impreza tego wymaga, to miasto tego potrzebuje i tak powinny wyglądać duże imprezy w naszym mieście, a Szczecin od zawsze aspirował do ekstraklasy miast polskich.
Idę, ale w zasadzie powinienem biec, bo w tym tygodniu w cyklu Sportowa Dycha na portalu wszczecinie.pl powiemy o 10. nocnym maratonie szczecińskim. Stadion Miejski Pogoni Szczecin, Stadion Miejski w Szczecinie będzie gospodarzem wyjątkowego wydarzenia jubileuszowego, 10. Maratonu Szczecińskiego i trudno, żeby dyskutować o tym w innym towarzystwie niż razem z Michałem Piersińskim, czyli organizatorem, dyrektorem maratonu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mówimy o maratonie szczecińskim. Sprawy organizacyjne oczywiście one są ważne, one są istotne, ale zbliża się wydarzenie, które organizujecie po raz już 10. Rozumiem, że gdzieś myślisz o tym, zastanawiasz się, że już 10 tych latek, dekada minęła.
10 lat minęło rzeczywiście od tej pierwszej edycji, która była w 2015 roku i ona rzeczywiście była zrobiona naprawdę na wysokim poziomie. Tam był wtedy sponsor, państwowa spółka PZU. Stać nas było na wiele. Przez lata to się niestety zmieniło, niestety na gorsze. Więc w tym roku wracamy do tej koncepcji biegania całkowicie po ulicy, całkowicie w terenach miejskich. Już odchodzimy od tego, co robiliśmy przez ostatnich kilka lat, czyli w oparciu o teren Arkonki, Jeziora Goplany. Chcemy to zrobić naprawdę z rozmachem. 10. edycja. Myślę, że to jest ten moment, w którym musimy wrócić do pierwszej ligi maratonu w Polsce.
Poczekaj, mówisz z jednej strony, że coś dobrego się skończyło, z drugiej strony mówisz, że na bogato. Jesteśmy na stadionie Szczecińskiej Pogoni, dlatego że tutaj będzie miasteczko biegowe, tutaj będzie start i meta maratonu i półmaratonu. No to coś mi to nie gra. Czyli rozumiem, że na dziesięciolecie zdecydowaliście się pójść na bogato.
Zdecydowaliśmy się pójść na bogato, bo ta impreza tego wymaga, to miasto tego potrzebuje i tak powinny wyglądać duże imprezy w naszym mieście, a Szczecin od zawsze aspirował do ekstraklasy miast polskich, a w świecie biegowym ekstraklasa miast polskich to jest organizacja maratonu poważnego, na poważnym obiekcie, w oparciu o poważny obiekt i po ulicach danego miasta, więc my te wszystkie kryteria w tym roku planujemy spełnić, dlatego no, cieszymy się niezmiernie, to naprawdę zapowiada się wielka impreza.
Mówisz o Ekstraklasie, o Szczecinie, który aspiruje. To prawda, często politycy, samorządowcy powtarzają te hasła, więc od razu rodzi mi się pytanie w głowie, to gdzie Szczecin jest na mapie tej biegowej Polski czy Europy?
No, na mapie biegowej Polski w kwestii maratonu wyprzedzają nas, nie wiem, Toruń, Rzeszów, miasta dużo mniejsze i o dużo mniejszym potencjale. No tak wyszło po prostu. Szczecin wiele lat.
No ale Toruń słynie z tej lekkoatletyki, prawda?
Z lekkiej atletyki owszem, ale z biegania masowego po ulicach już nie. A mimo tego przez ileś lat wypracował sobie pozycję na tym rynku biegowym lepszą. No chcemy to zmienić, chcemy wrócić, chcemy, kiedyś zajmowaliśmy siódmą, ósmą pozycję w kraju pod względem wielkości maratonu, chcemy do tego wrócić.
To jest święto dla zawodowców, dla osób, które uprawiają ten sport półzawodowo, ale też dla tak zwanych, mówiąc kolokwialnie, freaków, którzy uaktywniają się na takie wydarzenia. Wiem, nieraz przygotowywałem relacje czy materiały wideo z maratonu, z półmaratonu, no i rozmawiam z tymi ludźmi, którzy przybiegają na metę, no i niektórzy z nich mówią, cały rok biegałem czy trenowałem po to, żeby tutaj wystąpić.
No tak, bo dla mieszkańca danego miasta największym świętem i ukoronowaniem tego całego biegania, trenowania, tego potu i utraty tych sił gdzieś tam w lesie jest móc pobiec we własnym mieście, w miejscach na co dzień niedostępnych dla biegaczy, centrami miast, centralnymi ulicami, po asfalcie i na to czekają, więc tym naszym Szczecinianom chcemy to umożliwić, ale oczywiście zapraszamy ludzi z całego regionu, z całego kraju, czy też z zagranicy, no mamy już takie zgłoszenia, więc no, to jest święto dla wszystkich, i dla frików, i dla tych, co biegają codziennie, i dla tych, co trenują po to, żeby biegać też gdzie indziej, no bo mnóstwo osób teraz biega, to jest modne od wielu lat, to niestety w pandemii się troszkę skurczyło, ludzie przestali się ruszać i taki jest efekt, ale obserwujemy ten proces od roku, powiedzmy półtora, że to po prostu wzrasta i cieszymy się bardzo, bo chcielibyśmy, żeby to również wzrastało u nas w maratonie szczecińskim.
A powiedz, jaki jest stosunek osób, które biegną na konkretny wynik w półmaratonie czy maratonie, a ile jest osób, które biegną po to, żeby dobiec?
Myślę, że jakieś pół na pół. Jest mnóstwo takich osób, które rzeczywiście chcą tylko zaliczyć imprezę, nie obchodzi ich wynik. Bieganie jest świetne. Bieganie w takich biegach powoduje, że jak biegnie 1000 osób, to może być 1000 zwycięzców. Tam każdy biegnie po coś i każdy może coś wygrać. Oczywiście o zwycięstwo bije się 5, 6 zawodników, o ten największy puchar, ale każdy z nich, nawet ten 650, może wygrać coś dzisiaj, bo wygrał, nie wiem, ze swoim sąsiadem, bo wygrał ze swoim poprzednim wynikiem życiowym, bo po prostu przebiegł i on też się czuje zwycięzcą, dlatego tak fajne jest bieganie masowe i dlatego tak się cieszymy, że możemy to organizować dla biegaczy.
Trwa cały czas jeszcze boom na bieganie. Odbierasz to w ten sposób, czy te lata biegania już minęły?
Nie, to znowu, tak jak powiedziałem, wzrasta po pandemii. Pandemia spowodowała, że ludzie przestali się ruszać, zamknęli się w domach albo byli na siłę zamknięci w domach, a to poskutkowało tym, że mniej ludzi biegało. Ale tak jak mówię, Zaczyna to odbijać i mamy nadzieję, że będzie cały czas wzrastało, że wrócimy do tych poziomów sprzed pandemii. Myślę, że jesteśmy już blisko, że jeszcze z 2-3 lata i to wróci do takiego poziomu, jak było.
Dlaczego biegniecie w nocy, a nie za dnia?
No, jest to pewnego rodzaju kompromis, który zawarliśmy z władzami miasta, z ludźmi odpowiedzialnymi za ruch drogowy w tym mieście oraz ze służbami policji i odpowiedzialnymi za komunikację miejską, ponieważ łatwiej zamknąć jest miasto w nocy. Powoduje to mniejsze reperkusje dla kierowców, dla mieszkańców, niż zamykać je w dzień. A nasza trasa no to jest taka pętla wokół miasta, która rzeczywiście zaciska je z każdej strony i dzień mógłby być problematyczny, a w nocy tych problemów jest zdecydowanie mniej. I przekuliśmy to w sukces. Nie jest, ten kompromis to nie jest porażka. To jest raczej coś, co nas wyróżnia. Nie ma maratonu w Polsce takiego pełnoskalowego, który odbywa się w nocy. My jesteśmy pierwszym, są półmaratony, jest Wrocław, no jest też nocna ściema w Koszalinie, ale wiadomo, że tam chodzi o to, że jest tego dnia, tej nocy zmiana czasu i oni oszukują trochę kalendarz. My robimy to normalnie, normalny maraton, tyle że nocny. Startujemy o 23 i biegamy. Szczecin nocą jest piękny. Dlaczego tego nie pokazać ludziom?
W ilu uczestników mierzycie, albo inaczej, ilu oczekujecie?
Oczekujemy i mierzymy w około 1000 osób. Na tyle mamy skalkulowane na razie wszystko to, czym się zajmujemy, medale, koszulki i inne tego typu gadżety. No, wracamy na mapę maratonów. To nie jest łatwe od razu. To jest proces. To wymaga chwili czasu, zanim osiągniemy te ilości, które by nas satysfakcjonowały, jak 4-5 tysięcy, no to wtedy moglibyśmy naprawdę być postrzegani jako topowy maraton w Polsce. No ale wszystko przed nami. No, w tym roku chcielibyśmy, żeby to było 1000 osób, a później będziemy pracować, żeby to było coraz, coraz więcej.
Powiedziałeś o bardzo ważnej kwestii. Medale. Jeden z takich medali trzymasz w dłoni, mocno ściskasz. To jest medal z 9.
Tak, tak.
edycji maratonu szczecińskiego. Czy możemy ten medal pokazać, gdybyś mógł go... O, idealnie. To jest medal z 9. nocnego maratonu szczecińskiego. Medal wyjątkowy, to jaki będzie ten 10? Wielka dziesiątka będzie na nim, czy nie?
To jest tajemnica. Będzie na pewno jakaś dziesiątka, ale to jest jeszcze tajemnica, bo nasze medale zawsze odróżniają się tym, że jest jakiś taki element szczeciński wkomponowany w nie i na pewno też w tym roku taki będzie, ale na razie go nie zdradzamy.
Już myślałem, że się uda.
Coś, co na pewno mogę zdradzić, to fakt, że medal szczeciński jest unikatowy, ponieważ każdy maratończyk otrzymuje medal z prawdziwym, podkreślam, prawdziwym bursztynem. To nie jest jakiś tam plastik.
No i ten oczywiście bursztyn w tym roku też będzie, a co do ostatecznego kształtu medalu to chwileczkę jeszcze potrzymamy w niepewności.
To zamknijmy tę rozmowę taką klamrą kompozycyjną. Rozpoczęliśmy od kwestii organizacyjnych, sponsorskich. Rozumiem, że do tego pociągu pod tytułem 10. Maraton Szczeciński można jeszcze wsiąść.
Zdecydowanie zapraszamy do tego pociągu zarówno biegaczy, jak i sponsorów. Jeżeli ktoś widzi potencjał w takiej imprezie, widzi ten rozwój, który dzięki też temu obiektowi, mamy nadzieję, następuje, zapraszamy do współpracy, do kontaktu. Jak łatwo zauważyć, mamy jeszcze miejsce w tytule imprezy, więc jeżeli ktoś widziałby takie <laughs> wsparcie.
No właśnie na to zwróciłem uwagę, dlatego zapytałem, czy jest jakiś człon w nazwie, w tytule sponsorski, ale w tym roku jeszcze nie ma.
Tak, nasza impreza nazywa się 10. Nocny Maraton Szczeciński. I tak jak mówię, gdyby okazało się, że jest jakiś podmiot, jakaś firma, która wykazałaby się odpowiednią ilością środków, które może zainwestować w tę imprezę, to myślę, że jesteśmy w stanie się dogadać co do miejsca nawet w tytule.
Udało się Wam przekonać do współpracy Pogoń Szczecin między innymi. Będziecie mogli skorzystać ze stadionu miejskiego. To dobrze, bo to poniekąd też, no częściowo, w jakiejś tam niewielkiej skali oczywiście, ale odpowiedź dla krytyków, którzy mówią, że stadion miejski organizuje tylko mecze Pogoni Szczecin, że na tym stadionie nic więcej się nie dzieje, no to proszę, jest maraton szczeciński.
Dokładnie taka była też postawa naszych partnerów z Pogoni, którzy podchwycili ten temat. Kiedy przyszedłem do nich pierwszy raz z taką propozycją, powiedzieli: super, fajnie, cieszymy się, że będziemy mogli zrobić coś ponad piłkę nożną, oczywiście, która wypełnia tutaj stadion bardzo mocno, ale ten stadion jest miejski i stadion ma służyć też innym grupom odbiorców i to jest świetna okazja, żeby to pokazać. Ten stadion w tę noc będzie zawładnięty przez biegaczy.
No właśnie, biegaczom się mówi najlepszych wyników, najlepszych czasów, nie będę mówił połamania nóg, broń Boże, najlepszych czasów i najlepszych wyników, rekordów osobistych, życiowych, a dyrektorowi Maratonu Szczecińskiego Michałowi Piersińskiemu 100 lat maratonu. Skoro jest 10, to można życzyć 100 lat, prawda?
Byłoby fajnie.
Więc tego życzymy. Oczywiście szczegółów na temat 10. nocnego Maratonu Szczecińskiego szukajcie na stronie internetowej, na Facebooku wydarzenia. Bartek Czetowicz, szukajcie wiadomości sportowych na portalu wszczecinie.pl.